Siemson, tutaj Bibi z tej strony i witajcie oto w kolejnym poradniku jaysiebibi o Siege i w tym poradniku sobie omówimy postać Fuze'a, a dokładnie jego gadżet, jak lepiej się nim obsługiwać i jak lepiej sprawić, żeby te krążki spadały w strony, w które chcemy, żeby spadały. A więc zapraszam do oglądania. Jeżeli chcecie być bardziej efektywni grając właśnie Fuze'em, to polecam wam włączyć sobie grę użytkownika i sobie potrenować na poszczególnych mapach i zobaczyć mniej więcej, co mamy pod sobą. Pamiętajcie o tym, że Fuze'em nie na każdej mapie oczywiście da się grać, ale jeżeli na przykład lubicie nim sobie tak pograć na konsulacie czy coś, to sobie wtedy włączacie konsulat na grze użytkownika i sobie wtedy sprawdzacie poszczególne kąty. I później będzie wam łatwiej coś zniszczyć albo kogoś zabić. Mogliście o tym nie wiedzieć, więc dlatego postanowiłem wam to pokazać w tym poradniku, że krążki Fuze'a w ogóle nie padają w losowe strony, ale zawsze padają od prawej do lewej. Długo ludziom się wydawało, że krążki Fuze'a padają w losowy sposób, ale tak nie jest, bo one padają w tą samą stronę, tylko po prostu trzeba wiedzieć, jak się ustawiać i jak to podkładać. Więc wracając do gry użytkownika, jeżeli wiecie na przykład, że korytarz biegnie od prawej do lewej, to wtedy ustawiacie się wzdłuż właśnie strony tego korytarza, a nie tak, żeby te krążki właśnie obijały się o te ściany i niepotrzebnie się marnowały. Na oknach działa ta sama zasada, że krążki padają od prawej do lewej, ale jeżeli obrócimy się na przykład do góry nogami, to wtedy krążki nie padają w ogóle dalej, tylko padają ciągle tak samo, ale pod innym kątem. Więc jeżeli nam zależy na tym, żeby dwa pierwsze krążki padły w stronę Miry, obracamy się wtedy do góry nogami i mamy zapewnione, że krążki właśnie padną w tamtą stronę. Więc do góry nogami zawsze na oknie możemy właśnie zmienić kolejność padania tych krążków. Bo tutaj jak widać akurat ten ktoś, kto nie ogarnia faktycznie jak grać Fuze'em, to zazwyczaj robi taki błąd, że w taki sposób właśnie puszcza krążki i jak widzicie większość pada gdzieś po prawej stronie akurat głównego korytarzu i została jedynie zniszczona kamera. Tutaj też mamy jeszcze taki kolejny przykład, że ktoś, kto nawet ogarnia jak łapać kąt, to ten kąt też nie jest najlepszy, bo krążki dalej padają w złą stronę, więc najlepszy kąt jest właśnie o taki, żeby padało właśnie wzdłuż faktycznie tej klatki schodowej.
Dlatego według mnie wciąż Fuze jest ciężką postacią do ogarnięcia, bo naprawdę trzeba trochę znać się na tych mapach, mniej więcej wiedzieć, co gdzie jest i trzeba naprawdę dobre kąty łapać i dobrze obmyślać strategię. Nawet jeśli uda wam się nauczyć mniej więcej, gdzie co jest, akurat to i tak gra Fuzem będzie wciąż dalej ryzykowna, bo pamiętajcie o tym, że podam wam przykład takiej mapy jak konsulat. Jeżeli jest właśnie taki punkt jak archiwa i musimy się dostać takim fuzem właśnie do głównej poczekalni, to to właśnie nie jest proste, bo zawsze albo gdzieś niżej właśnie jest szczajony jakiś pul z C4, który może nas w każdej chwili wysadzić, albo właśnie w poczekalni gdzieś się tam kryje Valkyria lub taki Vigil. Więc samo nawet też czasem przepalenie takich hatchy w pokoju wizowym, a też od archiw Hibaną też nie jest proste, bo zawsze ktoś tam jest szczajony. Więc to tylko nie jest takie podkładanie fuse'ów, bo niektóre pomieszczenia są ciężko po prostu dostępne. I tutaj wam pokażę bonus. Jak wiecie, to jest jedno z takich gorszych miejsc na tej mapie, ponieważ możemy tylko tu zjechać po lince i nie możemy stąd normalnie zeskoczyć. A wiadomo, linka jest dość głośna i trochę to trwa, więc szybciej poniekąd jest zrobić coś takiego, że przebiec właśnie o tutaj, po tym i delikatnie też biec po tym murku, tak oczywiście, żeby też nie spaść. I wtedy zeskakujemy sobie spokojnie na ten kąt i jesteśmy trochę szybciej, ale też wiadomo, niewystarczająco. Pamiętajcie też, że z Fuse'a możemy też również korzystać tak jak Maverick, bo zostaje wtedy ta taka dziura, która jest odpowiednio wielkości jak celownik, nie? I możemy wtedy widzieć, co jest faktycznie po drugiej stronie. Spoko, więc w takim razie AWS, akurat właśnie siema i do następnego, trzymcie się.
Ja tu jeszcze dodam, bo w ostatnim odcinku pokazywałem, że można tu rzucić gridlock i jest niby fajny kąt i tak dalej, ale potem przemyślałem go, jeszcze sprawdziłem. I no niby te gridy spadają na ten, ale one zauważcie, spadają na sam dół. Dalej ze schodów może was ktoś, że tak powiem, pikować, czy tam pilnować tych śladów i tak dalej, jest to dość łatwe. Lepiej sobie po prostu poczekać trochę, tak żeby was nie spampikowali na początku rundy. Podejść, zniszczyć to okno i przerzucić po prostu mocno, tak że tak powiem, w lewo tego grida, żeby sobie wpadła ta pajęczyna tam. I ona wtedy zawiesza się, że tak powiem, na środku schodów. Jeśli dobrze rzucicie jej też na dole i tak dalej. Oni wtedy już nie będą mogli za bardzo się stawać na tym środku schodów i pilnować głównego wejścia, czy kuchni. A tak to po prostu mogli faktycznie cały czas, można powiedzieć, schodzić po schodach i widzieć, co się dzieje, że tak powiem, niżej, nie? A to już no, wiadomo, łatwo zniszczyć je dalej, więc trzeba po prostu dobry mieć timing, kiedy rzucać te gridy faktycznie, dlatego jest trochę cięższe gridy do opanowania, jeśli chodzi o to. No i uważać trzeba na ten spawn peek na początku, nie? Że nie od razu podbiegać pod to okno i je niszczyć, bo ktoś was wyciągnie z tego okna.
Więc po prostu o, potem chwilę czekacie, przerzucacie i nie zawsze spadam tak fajnie, jak tutaj za pierwszym razem wtedy spadło. Na przykład co prawda tutaj spadły trochę na tą ciemną podłogę i trochę bardziej się zlewają, więc w sumie nawet spoko, ale no. No jeszcze dodam, że Gridlock jakiejś super karabinu do fragów nie ma, tak jak nie ma Ash czy IQ czy coś tam, Jager, Bandit. Ma bardziej po prostu faktycznie takie wsparcie, nie? Więc nie liczę, że faktycznie będzie coś tak też super zabijakami nią, ale po prostu no, nadaje się bardziej do jakiegoś takiego wsparcia. No już na pewno lepszy ma karabin niż Kaid, ale no. Okej, trzymajcie się i dzięki za oglądanie.